Proszę Państwa, pierwszym prelegentem zgodnie z programem będzie Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga, biskup diecezji Karaganda w Kazachstanie, zasłużony biskup apostoł Wschodu w czasach i komunistycznych, i późniejszych, obecnie przebywający w Polsce, w Licheniu, w Zgromadzeniu Księży Marianów. Wielka praca, jaką ksiądz arcybiskup dokonał w czasach wojującego ateizmu w byłym Związku Sowieckim, ale także właśnie na Wschodzie, w jasny sposób pokazała mu problemy dzisiejszego Kościoła, sytuację Kościoła i głęboką troskę, jaką ksiądz arcybiskup przejawia, i miłość do Kościoła Świętego, Matki naszej. I, i właśnie podzieli się z Państwem refleksjami na temat aktualnej sytuacji Kościoła. Bardzo prosimy Jego Ekscelencję.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, chcę podzielić się z wami myślą o aktualnym stanie Kościoła, który dostrzegałem w czasach swojej posłudzy, swojej posługi kaplańskiej i biskupiej trzydzieści lat w Kazachstanie. Znałem osobiście wielu kaplanów, którzy byli więźniami stalinowskich więzień i obozów i którzy mimo wszystko zachowali wierność wobec Kościoła. W okresie prześladowań z miłością wypełniali oni swój kaplański obowiązek głoszenia doktryny katolickiej, a jednocześnie wiedli godny żywot, naśladując Chrystusa, swojego niebiańskiego nauczyciela. Ja sam ukończyłem moje studia kaplańskie w podziemnym seminarium w Związku Sowieckim, zarabiając jednocześnie na chleb pracą własnych rąk. Zostałem wyświęcony na księdza potajemnie pod osłoną nocy przez bogobojnego biskupa, który sam cierpiał prześladowanie za wiarę.
Już w pierwszym roku mojego kaplaństwa zostałem wydalony przez K G B z Tadżykistanu. Później, podczas mojego trzydziestoletniego pobytu w Kazachstanie, przez dziesięć lat służyłem jako kaplan, sprawując opiekę duszpasterską nad wiernymi w osiemdziesięciu jednej miejscowościach. Następnie przez dwadzieścia lat pełniłem posługę episkopatu, początkowo jako biskup pięciu państw Azji Centralnej, zajmujących teren około czterech milionów kilometrów kwadratowych. W trakcie mojej posługi episkopatu pozostawałem w kontakcie ze świętym papieżem Janem Pawłem drugim, z licznymi biskupami, kaplanami i wiernymi w wielu krajach i wielu rozmaitych okolicznościach. Byłem członkiem synodów biskupich w Watykanie, które poruszali kwestie Azji i Eucharystii. To wszystko i inne doświadczenia dają mi podstawę ku temu, aby wyrazić moją opinię na temat aktualnego kryzysu Kościoła katolickiego. Moje przekonania podyktowane są miłością do Kościoła i pragnieniem jego prawdziwej odnowy w Chrystusie. Jestem zmuszony wybrać formę listu otwartego, ponieważ każda inna forma wypowiedzi napotkałaby na mur absolutnego milczenia i lekceważenia. Jestem świadomy reakcji, z jakimi może spotkać się mój list otwarty. Jednakże głos sumienia nie pozwala mi milczeć, gdy Boże dzieło jest poniewierane. Jezus Chrystus założył Kościół katolicki i pokazał słowem oraz czynem, jak powinno się wypełniać wolę Boga. Apostolowie, którym przekazał On władzę w Kościele, wypełniali gorliwie powierzone im zadanie, cierpiąc za głoszoną przez siebie prawdę, ponieważ bardziej słuchali Boga niż ludzi. Niestety, w naszych czasach staje się coraz bardziej oczywiste, że sekretariat stanu w Watykanie obrał kurs politycznej poprawności. Niektórzy nuncjusze stali się na szczeblu Kościoła Światowego pro- propagatorami idei liberalizmu i modernizmu.
Biegle opanowali oni zasadę sub secreto pontificio, przy pomocy której ucisza się biskupów i manipuluje się nimi. Biskupom daje się do zrozumienia, że to, co powiedzieli nuncjusze, jest rzekomo życzeniem papieża. Przy pomocy tych metod dokonuje się rozłamu między biskupami, tak iż czasami biskupi danego kraju nie są w stanie jednym głosem w duchu Chrystusa i Kościoła wypowiadać się w obronie wiary i moralności. Aby nie popaść w niełaskę u nuncjuszy, niektórzy biskupi przyjmują ich zalecenia, mimo że iż opierają się one czasem wyłącznie na własnych słowach tych nuncjuszy. Zamiast z gorliwością szerzyć wiarę i z odwagą głosić naukę Chrystusa, biskupi zgromadzeni na posiedzeniach konferencji episkopatu zajmują się często sprawami, które nie leżą w naturze obowiązku następców apostołów. Na wszystkich szczeblach Kościoła obserwuje się widoczny zanik sakrum. Duch świata pasie pasterzy. Grzesznicy pouczają Kościół w kwestii tego, jak powinien im służyć. W swoim zakłopotaniu pasterze przemilczają aktualne problemy i opuszczają owce, które w rzeczywistości pasą się same. Świat jest kuszony przez szatana i sprzeciwia się nauce Chrystusa. Bez względu na to pasterze są zobowiązani do tego, aby w porę i nie w porę nauczyć całej prawdy o Bogu i człowieku. Pod rządami ostatnich świętych papieży można było zaobserwować w Kościele olbrzymi nielad w kwestii czystości doktryny i świętości liturgii. W liturgii Jezus Chrystus nie odbiera należnej Mu widzialnej czci. W wielu konferencjach episkopatu najlepsi biskupi traktowani są jako persona non grata, gdzie podzielali się współcześni apologeci, którzy w sposób wyraźny i zrozumiały ukazywaliby ludziom zagrożenia wiążące się z utratą wiary i zbawienia.
W dzisiejszych czasach głos większości biskupów przypomina raczej milczenie baranów w obliczu rozwścieczonych wilków, podczas gdy wierni pozostawieni są samym sobie niczym bezbronne owce. Ludzie rozpoznawali Chrystusa jako tego, który mówi i działa, jako tego, który miał władzę i tą władzę przekazał on swoim apostolom. W dzisiejszym świecie biskupi muszą wyzwolić się ze wszystkich ziemskich więzi i odprawiwszy pokuty nawrócić się do Chrystusa, aby umocnieni Duchem Świętym mogli Go odważnie głosić jako jedynego Zbawiciela. Na końcu każdy będzie musiał złożyć Bogu rachunek z tego, co uczynił i czego zaniechał. Wydaje mi się, że ten słaby głos wielu biskupów jest skutkiem tego, że w ramach procesu wyboru nowych biskupów kandydaci nie są wystarczająco sprawdzani, szczególnie w kwestii ich niewątpliwej niezłomności i nieustraszoności w obronie wiary, ich wierności wielowiekowej tradycji Kościoła oraz ich osobistej pobożności. Coraz bardziej widoczne jest, że przy nominacjach biskupich, a nawet kardynalskich, często preferowani są ci kandydaci, którzy reprezentują daną ideologię lub którzy zostali zarekomendowani przez pewne obce Kościołowi grupy. Również przychylność mediów zdaje się być istotnym kryterium tych nominacji. Te same media, które zwykle wyśmiewają świętych kandydatów i odmalowują ich negatywny obraz, jednocześnie wychwalają tych, którym brakuje Ducha Chrystusa, jako kandydatów otwartych i nowoczesnych. Z drugiej strony celowo eliminuje się kandydatów, którzy wyróżniają się apostolską gorliwością, odwagą w głoszeniu nauki Chrystusowej oraz miłością do wszystkiego, co święte i sakralne.
Pewien nuncjusz powiedział do mnie kiedyś:
Said to me once,
szkoda, że papież Jan Paweł drugi nie bierze osobiście udziału w nominowaniu biskupów.
personally in the nomination of bishops.
Papież próbował zmienić coś w kurii rzymskiej, ale mu się to nie udało. Starzeje się i pewne rzeczy znowu przybierają dawny obrót.
Things are again taking the
Na początku pontyfikatu papieża Benedykta szesnastego
the pontificate of Benedict
napisałem do niego list, w którym prosiłem go, aby mianował świątobliwych biskupów.
nominate holy bishops.
Donosiłem przy tym papieżowi o pewnym niemieckim świeckim wiernym,
The Pope about a certain
który wobec rozkładu Kościoła w jego kraju po Soborze Watykańskim drugim pozostał wierny Chrystusowi i gromadził młodzież na adorację i modlitwę.
fall of the church uh, Second Vatican um, advised the, the young people
Człowiek ten znajdował się wówczas u schyłku swego życia i gdy dowiedział się o wyborze nowego papieża, powiedział:
and when he found out about the
gdyby papież Benedykt wykorzystał swój pontyfikat tylko w tym celu, aby mianować dobrych i wiernych biskupów, wypełniłby tym samym swoje zadanie.
fulfill his task by this.
Niestety, oczywiste jest, że papież Benedykt szesnasty często ponosił porażki w tej kwestii.
Unfortunately, in this matter,
Trudno jest uwierzyć, że papież Benedykt szesnasty w sposób zupełnie wolny zrezygnował ze swojego urzędu następcy świętego Piotra.
his of uh,
Ten papież był głową Kościoła, ale jego otoczenie rzadko wcielało w życie jego naukę, często zbywało ją milczeniem i blokowało jego inicjatywy zamierzające do prawdziwej reformy Kościoła, liturgii oraz sposobu udzielania Komunii Świętej.
this Pope put his uh, went silent and blocked his
Wobec wielkiej zmowy milczenia w Watykanie wielu biskupów nie było w stanie wspierać papieża w jego obowiązkach zwierzchnika i przywódcy całego Kościoła.
which were Holy Communion.
Nie będzie rzeczą zbędną przypomnieć braciom w biskupstwie o wypowiedzi jednej z włoskich loży masońskich w tysiąc osiemset dwudziestym roku.
Um,
Nasza praca jest zadaniem na sto lat.
from eighteen twenty
Zostawmy ludzi starszych i wyjdźmy do młodych.
leave the old people
Seminarzyści staną się kapłanami reprezentującymi nasze liberalne idee, a później zostaną biskupami reprezentującymi libera-, liberalne idee.
our
Nie łudźmy się, nie uda się nam zrobić masona z papieża, ale liberalni biskupi, którzy będą pracować w otoczeniu papieża, będą mu podsuwać pomysły i idei, które przynoszą nam korzyść, a papież wcieli je w życie.
Let us not deceive. It will not succeed a Mason in making the Pope into a Mason, but liberal bishops who will work around me, the, the Pope, will give him ideas to bring us benefits, and evident that it is becoming more and more obvious that uh, the intention of the Masons um,
Staje się coraz bardziej oczywistym, że powyższy zamiar masonów realizuje się obecnie w wystarczającym stopniu nie tylko dzięki zadeklarowanym wrogom Kościoła, lecz również z pomocą fałszywych świadków, którzy piastują wysokie hierarchiczne urzędy w samym Kościele.
is uh, is put uh, to a great degree.
Nie bez przyczyny błogosławiony papież Paweł szósty powiedział:
It is not without a reason that Paul the Sixth, the Blessed Pope, said that the smell of Satan permeated somehow into the inside of the church.
Swąd szatana przeniknął przez jakąś szczelinę do wnętrza Kościoła. Myślę, że owa szczelina zrobiła się obecnie dość szeroka.
It seems that this uh, is now broad.
Diabeł mobilizuje wszystkie siły, aby obalić Kościół Chrystusowy.
The devil puts all his forces uh, used in order to down the Church of Christ.
Aby to się nie stało, konieczne jest, aby powrócić do precyzyjnego i jasnego głoszenia Ewangelii na wszystkich szczeblach urzędu kościelnego, ponieważ Kościół posiada wszelką władzę i laskę, którą dał mu Chrystus.
It is now time to get back to, to return the teachings of Christ, because the Church has all the power that Christ has given it.
Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi.
I am given all the power on earth and on and in heaven.
Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Go to all nations and teach them and um, Christian them in the name of Father and Son and the Holy Spirit.
Uczcie je zachowywać wszystko, co wam powiedziałem.
Teach them to follow everything that I command you.
A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Behold, I am with you for all days until the end of the world.
Prawda was wyzwoli.
The truth will set you free, and let us your speech be yes, yes, no, no.
I niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi.
What is more comes from the evil.
Kościół nie może się dostosowywać do ducha tego świata, lecz musi zmieniać świat z duchem Chrystusa.
Church cannot adapt to the spirit of this world, but must change the world with the spirit of Christ.
Oczywiście jest, że w Watykanie czynione są coraz większe ustępstwa wobec medialnego szumu.
It is obvious that in Vatican there are more bigger and bigger uh, con- concessions made uh, to the media noise.
Nierzadko też ku zadowoleniu mass mediów w imię niezrozumiałego spokoju i ciszy poświęcani są najlepsi synowie i słudzy Kościoła.
It is frequent that uh, to the
Tymczasem wrogowie Kościoła nigdy nie poświęcają swoich wiernych sług, nawet gdy ich czyny są ewidentnie złe.
meanwhile the enemies of the church never sacrifice their faithful servants, even if their deeds are evidently wrong.
Jeśli zachowamy wierność Chrystusowi w słowie i w czynie, On sam znajdzie sposób na to, aby przemienić serca i dusze ludzi, a dzięki temu cały świat ulegnie również przemianie.
If we stay faithful to Christ in acts and in speech, He Himself will find a way to change the hearts and souls of people so that the whole world
W okresach kryzysu Kościoła Bóg często posługiwał się dla jego odnowy ofiarami, łzami i modlitwami tych dzieci i sług Kościoła, którzy w czasach, w, w oczach świata i w oczach biurokracji kościelnych postrzegani byli za nic nieznaczących lub którzy z powodu swojej wierności Chrystusowi byli prześladowani i marginalizowani. Jestem przekonany, że również w naszych ciężkich czasach to prawo Chrystusowe spełni się i że Kościół ulegnie odnowie. Wymaga to jednak naszej własnej, prawdziwej i wewnętrznej odnowy i nawrócenia. Ten list był napisany w ośmiu językach jako apel do biskupów, ażeby oni pomnożyli swoje wysiłki i głosili Chrystusa w porę i nie w porę całemu światu, do czego właśnie są i powołani.
To which they are, they have a vocation.